A nie mówiłem, że tak będzie z tymi e-papierosami? Mówiłem przecież, żeby nie zaczynać jakichś znowu jakichś sztucznych, kolorowych, smakowych, bo to i tak będzie nałóg, i tak. Mało tego, teraz jeszcze jak się okazało, że to jest jeszcze bardziej szkodliwe niż papierosy, to, to teraz wszyscy wracają do papierosów. A wiecie, co jest najgorsze? Najgorsze jest to, że te wejpy kolorowe, smakowe, arbuzowe, mgiełki chmurowe to spożywały właśnie dzieci. I teraz co, dzieci piętnastoletnie przerzucą się na zwykłe papierosy? Tak to sobie zaplanowaliście? Jak działa Twój mózg? Jak się dowiesz, jak działa Twój umysł i to, że on kreuje całą rzeczywistość, że ta wi- główna wibracja, którą Ty wibrujesz, dominująca częstotliwość, która jest wypadkową wszelkich Twoich przekonań, myśli, programów, schematów działania, myślenia, wzorców, nawet Twoje traumy potworzyły pewne dominujące programy i paradygmaty w Twoim umyśle. I to on decyduje o tym, jak będzie wyglądać Twoje życie. Jeżeli chciałbyś się dowiedzieć, w jaki sposób w końcu prawidłowo i skutecznie przejąć władzę nad swoim umysłem, to zapraszam do obserwacji. Będzie tego więcej.